Hejka widzowie, witam Was w nowym filmiku. Tak jak widzicie, ten filmik będę nagrywała z moją koleżanką i tutaj będziemy się chowali. A tak właściwie to nie tyle chowali, co przebierali się za różne rzeczy mm, i stawali w różnych miejscach. Dobra, koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i zaczynamy. Ja już tutaj idę szukać mojej koleżanki, ona mi się schowała i moim zadaniem będzie ją znaleźć. Dobra, no to przede wszystkim jedziemy sobie do miasta i tutaj będę sprawdzała najpierw. Boże, ja zawsze zapominam, jak to się nazywa. Ja to nazywam salon fryzjerski, ale tutaj jest dużo takich innych rzeczy. Też więc tutaj na początek będę sprawdzała, choć w sumie na pierwszy rzut oka tak nie widać, żeby tutaj była, ale i tak posprawdzam koszykiem, może gdzieś się ukryła. Dobra, widzowie, tutaj jej nie ma, więc idziemy szukać gdzie indziej. No i teraz, nie wiem, teraz myślę, że poszukam na lotnisku, może tam będzie. Tam też jest, tam jest bardzo dużo kryjówek. Jakby w samolocie nie, no bo nie mogłyśmy się chować. Dałyśmy sobie takie zasady, że nie można się chować w samolocie, no ale w lotnisku, przede, ale w lotnisku jak najbardziej można, więc patrzymy. Ale tutaj chyba też jej nie będzie, wiecie. Dobra, nie, tam dalej nie można. Dobra, tutaj jej nie ma, więc idę dalej. Teraz tak myślę, że sprawdzę w kinie, bo w kinie jest... No kino jest takim ciekawym miejscem do schowania się. Można się, nie wiem, przebrać za jakąś tablicę informacyjną, za jakiś popcorn, maszynkę do popcornu. Dobra, tutaj na razie nie ma nikogo. Dobra, więc idę poszukać do środka, widzowie, i sprawdzamy, czy tutaj w środku ktoś będzie. I dobra, bardzo się zdziwiłam, nikogo w środku nie ma. O! O Jezus, widzowie, ja myślałam, że to jest prawdziwy popcorn. Przyznajcie, że jak się wchodzi, to po prostu ona wyglądała jak prawdziwy popcorn.
Dobra, teraz ona będzie szukała, ja się teraz będę chowała i ja już wiem, za co się przebiorę, widzowie. Idziemy sobie tutaj do tej przebieralni. Ja się będę, widzowie, przebierała za chipsa, więc się tutaj musimy schować, żeby nikt nas w razie czego nie widział. Dobra. I wchodzimy sobie w plecaczek i wpisujemy sobie chips. Dobra, tutaj mam różne chipsy, więc się przebiorę. No i będę gotowa, żeby się schować w sklepie. Spożywczym oczywiście, bo tam stoją takie chipsy. Dobra, jestem już gotowa, więc idziemy sobie do sklepu. I ja już wiem, gdzie się... I ja się właśnie chcę ustawić na tej półeczce, co są chipsy. No bo to się... Mi się wydaje, że to się będzie właśnie bardzo dobrze wtapiało. Więc idziemy, tylko nie, na, na tą nie wskoczę, więc idziemy na tą drugą. I tutaj idealnie. Tutaj się ustawię. I jeszcze, i ym, zobaczcie, to się tak cał... nie jest, nie jest tak, jak myślałam, ale jest całkiem ok. Tylko jeszcze sobie założę czerwone spodnie, bo tutaj mam takie szare. Dobra, zakładamy. I się ustawiamy i teraz czekamy tylko na moją koleżankę, aż będzie mnie szukała. No i aż mnie znajdzie oczywiście.
Dobra, widzowie, już idzie, przyszła tutaj do sklepu. Cie- Jestem bardzo ciekawa, czy szybko mnie tutaj znajdzie. Dobra, czekamy. Na razie coś tam patrzy przy półce, nie wiem, tam są jakieś napoje chyba. Dobra. O nie. O nie, chyba mnie zauważyła. Nie, jednak nie. Ale wiem, wyglądam podejrzanie. O nie, jakaś dziewczyna tutaj przyszła. Nie wiem, ona jakby się z nami nie bawi, nie znam jej, ale przyszła tutaj. No i pewnie zaraz zdradzi moją kryjówkę. Po prostu wspaniale. Dobra, jednak nie. Okej, poszła sobie. Nareszcie. Dobra, o nie, teraz moja koleżanka. No i wspaniale, znalazła mnie. Dobra, widzowie, znalazła mnie. No i teraz ona będzie mnie szukała. Teraz ja będę jej szukała. Dobra, napisała, że już, no to ja się przygotowuję i idę jej szukać. Jestem ciekawa, za co się tym razem przebrała i gdzie się schowała. Dobra, no to na początek idę zobaczyć do lodziarni. Hmm, dobra, w lodziarni. Nie, w lodziarni nie ma, bo w lodziarni jedyne za co by, za co by się mogła przebrać, to za gigantycznego loda. Nie, dobra, na policję, ale w sumie nie. Nie wiem, zobaczę, ale nie, na policji nie byłoby się za bardzo na co, prze-, za co przebrać. Dobra, tutaj nie, tutaj też jej nie ma. Dobra, idę zobaczyć tutaj, może w tej restauracji będzie tutaj? O nie, wywaliło mnie. Dobra, weszłam od nowa na grę. Idziemy zobaczyć, czy w restauracji będzie. Tutaj nikogo nie ma na razie. Dobra, do łazienki. Dobra, nie wiem, tutaj jej chyba nie ma. Wychodzimy. No, ale coś mi się wydaje podejrzane to miejsce. Coś nie takie. Dobra, wracamy do tej łazienki. Dobra. Coś mi się ten papier, no tak, papier toaletowy. Zauważcie, widzowie, że tego papieru tutaj nie było. Tak, to jest moja koleżanka. Znaleźliśmy. Dobra, znalazłam ją.
Dobra, widzowie, tak, to już jest koniec tego odcinka i tak jak tutaj mówi moja koleżanka i ja, jak chcecie więcej, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Oczywiście będą jeszcze filmy z moją koleżanką, ale pa pa!